Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku Quo Vadis Snow, czyli co dalej będzie się działo z moim kontem. Witam wszystkich, z tej strony Snow. No i dzisiaj postaram się z wami gdzieś tak głośno zastanowić, co dalej z moim kontem, bo teraz naprawdę jestem w takim momencie w Rise of Kingdoms, w którym nie byłem już od lat. Zawsze tam mniej więcej wiedziałem, tak, co dalej, jakie plany, na co zbieram, czego szukam i tak dalej, i tak dalej. A teraz powiem wam szczerze, że jestem w takiej trochę kropce i się zastanawiam grubo, co by tu dalej czynić. Jeśli chodzi tam o wewnętrznie konto, to nie jest to taki problem, jeśli chodzi na przykład w jakich tam dowódców inwestować i tak dalej, to nie jest problem, bo cały czas inwestuję w tych dowódców inżynierii. Uważam, że oni są naprawdę świetni. Bardzo mi się podoba ich używanie, chociaż miałem nadzieję, że ich trochę poużywam więcej, no niestety to się nie stało, więc jest taki trochę dół z tym związany, bo miałem nadzieję tego trochę więcej poużywać. Całe to KVK ogólnie jest słabe. Jeśli chodzi o ekwipunek, to tutaj też nie jest to jakiś wielki problem. Cały czas mogę sobie zrobić już te przebudzenie tutaj na czwarty poziom, pewnie będę robił właśnie ten łuk, no i gdzieś tam po kolei te atrybuty kultowe będę sobie zbierał i zbijał, no bo to też jest dla mnie ważne. Natomiast tutaj bardziej mi chodzi o sytuację, jeśli chodzi o Królestwo, Sojusz i co tak dalej, i tak dalej. I tutaj powiem Wam, że szczerze nie jest to zupełnie czas, w którym chciałbym toczyć jakieś wielkie zmiany. I to mnie naprawdę dobija gdzieś tam. Samo to, jak to KVK się rozegrało, tak? Jeszcze tu mamy 13 dni, 2 tygodnie tego KVK, gdzie wiecie, tak naprawdę praktycznie no nic nie mogę zrobić. Dużo z tych rzeczy, które zwykle sobie zdobywałem, jakieś tam, wiecie, czy bastiony, czy te nagrody, chociażby te kryształy, które się dostaje. Oczywiście mógłbym na to się połasić, mógłbym tutaj zrobić też taką, wiecie, akcję rogue, że gdzieś tam atakuje farmy i tak dalej. Nie do końca to lubię, nie wiem, jeszcze się nad tym szczerze zastanawiam, nie widzę w tym jakiegoś wielkiego sensu. Całe to KVK naprawdę jest mocno depresyjne i to myślę, że dla wielu stron. I trochę mi to pokazuje, że rzeczywiście to, co mnie ludzie przestrzegali trochę na tych niskich seedach, że to jest takie trochę granie każdy sobie, nie? Że tutaj tak naprawdę nie ma jakichś więzi zespołów. To jest, wydaje mi się, że też kwestia tego, jak wiele tu jest tych królestw w jednym obozie i tutaj szczerze wszystko się może zdarzyć. Sami widzieliście, że tutaj jedna zdrada, tutaj druga zdrada, mnóstwo ludzi, którzy naprawdę, no, nie ma się co dziwić, że te ich królestwa są gdzieś tam nisko notowane, no bo to są słabi ogólnie, bym powiedział, liderzy, tak? No to się nie dziwię, że jakoś wielce dużo ludzi po prostu nie chce z takimi osobami grać, no bo to widać, że to po prostu nie jest to, tak? Nawet jeśli chodzi tam o liczby i tak dalej, i podobnie jest u nas. Ja szczerze powiedziawszy, myślę, że jeśli ktoś słuchał wcześniej, to wie, że miałem dużą nadzieję, że po prostu Max zostanie z nami i miałem nadzieję, że gdzieś tam z Maxem uda się to ogarnąć, ale pokażę wam, co tutaj tak naprawdę mnie najbardziej <laughs> dołuje chyba z tego wszystkiego. Czekajcie, gdzie jest tutaj raport braku aktywności? Widzicie, że mamy tutaj dużo. Mordo 21 dni, już go nie ma 3 tygodnie. Widzicie, że są tu też moje farmy, bo szczerze, ja sobie też tak myślę, no jeśli bym migrował, to po co będę teraz zbierał surowce? Zupełny jakiś bezsens. Także to widać, ale najbardziej mnie boli tutaj Mad Max, 12 dni, już prawie 2 tygodnie nieaktywny. Nie odpowiada mi na te wiadomości i chyba powoli będę musiał po prostu uznać to, że Maxa już z nami nie ma, a to jest naprawdę dobijające, bo myślę, że gdyby Max był, to naprawdę była jeszcze szansa, że w jakimś tam stopniu bylibyśmy zespołem, a tak, to wiecie, w 7-1 byłem często właśnie dla zespołu, a teraz widzę, że tego zespołu tak naprawdę nie ma i to jest smutne, tak, jeżeli gdzieś tam się ten zespół rozsypał i się rozsypał w taki beznadziejny sposób. Nadal tu są osoby, z którymi chciałbym grać dalej, na przykład z Automatikiem, który też z nami cały czas zostaje i teraz ogarnia królestwo, bo myślę, że wiele osób by tego po prostu nic tutaj nie robiło. Jest z nami Louis, on jest też naprawdę spoko, jest z nami Elinora, ona też jest w porządku. R, ostatnio nawet wygraliśmy razem Arkę i Painted też tutaj był, chociaż go akurat znam słabiej. Natomiast cała reszta tej drużyny, jeszcze jest Joe oczywiście, z nim też chciałbym grać, ale podejrzewam, że Joe się po prostu stąd nie ruszy, bo jakoś, nie wiem, albo mu się nie opłaca. Reszta tak szczerze nie wiem, na jakim poziomie w ogóle teraz jeszcze grają, więc tutaj jest naprawdę bardzo słabo. Jeśli zobaczymy sobie na rankingi, to zobaczycie, że mnóstwo osób z królestwa właśnie przeszło do tych innych sojuszy, na przykład Vlad, wiele też innych osób, nie wiem, czy oni będą migrować i tak dalej. Madara też się ruszył, chociaż on na początku naprawdę był bardzo przeciwny temu, ale w sumie teraz szczerze ciężko mi nawet oceniać te osoby na takiej zasadzie, no co z tego, tak? To jest bardziej już taka gra, mi się wydaje, że trochę każdy sobie niż właśnie zespołowa, bo wydaje mi się, że jakbyśmy jeszcze pokombinowali jako zespół, to moglibyśmy właśnie sobie zorganizować jakąś tam zemstę, moglibyśmy nawet coś tam może ugrać, tak? Może w jakiś sposób gdzieś tam znaleźć jakichś sprzymierzeńców, coś pomagać, na przykład walczyć z ziemią. Miałem tam różne pomysły, ale szczerze widzę, że nie do końca ktokolwiek chciał to podchwycić. I może to też dobrze, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że tutaj ogólnie gra to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, bardziej taka, każdy sobie rzepkę skrobie, zawsze idę tam, gdzie są większe nagrody i tak dalej, i tak dalej. Nie do końca to jest mój styl.
Nie do końca mi się to podoba i szczerze jakoś tak aż tak bardzo nie jestem przywiązany do 7.1, żeby zostawać tutaj absolutnie mimo wszystko, nawet kiedy, wiecie, będzie już totalnie źle. Nie widzę sam możliwości odbudowy tego królestwa, w sensie takim, że nie chciałbym na przykład wziąć R5, nie wiem, kombinować migracje, zmieniać różne zasady, pilnować tego, no ja po prostu nie mam na to czasu, absolutnie teraz nie mam na to czasu, bo teraz też tak zupełnie prywatnie, ja tu oczywiście nie będę was zanudzał moim tam życiem i tak dalej, ale teraz naprawdę mam taki okres, że jest ciężko z czasem. Myślę, że tutaj to też widać i kwestia tego, myślę, że gdyby nie to, to już dawno by mnie tu nie było, albo bym bardziej aktywnie myślał o tym, co tutaj zrobić, natomiast teraz absolutnie nie mam na to czasu, tak? No i to też jest kwestia tego. Trochę szkoda, no bo tak to wiadomo, byłyby jakieś live'y, coś by się działo, jakieś akcje. Myślę, że nadal jest na to szansa, może gdzieś tam przy następnym KVK zobaczymy, ale pod tym względem jest naprawdę nieciekawie. Migracji szczerze tak bardzo nie chcę, ze względu na to właśnie, jaka jest pora roku, bo w tej porze roku ja jestem bardzo aktywny, ale nie na Rise of Kingdoms, w sensie takim, że jestem aktywny bardziej życiowo, no bo to wiadomo, są wakacje, jest ciepło, człowiekowi nie chce się siedzieć w domu. Jak jestem na zewnątrz, to w ogóle nie mam tak, że wiecie, gdzieś tam jestem na plaży czy coś i sobie otworzę Rise of Kingdoms. Ja jak jestem na dworze, to nie dotykam praktycznie telefonu. Nie mam czegoś takiego, więc w zeszłym roku, jako że to był początek mojego kanału, to i tak byłem dosyć tutaj aktywny na Rise of Kingdoms, ale wiecie, ja zwykle jak są wakacje, to zbieram te trzy głowy, które tutaj są, jakieś pierwsze, lepsze rzeczy, jak jest jakieś KVK, to tam trochę zawalczę, ale zwykle nie byłem zbyt aktywny, no chyba że wiecie, tam deszczowy dzień, czy jak naprawdę miałem jakoś dużo czasu, to na dłużej zajrzałem, ale ja w tym właśnie sezonie letnim jestem mało dosyć aktywny. Także tutaj nie chciałbym migrować, bo wiecie, no jak gdzieś migrujesz, to chcesz się pokazać, nie? Chcesz, no nie wiem, chcesz migrować do jakiegoś dobrego w miarę królestwa, chcesz pokazać tam aktywność, że walczysz i tak dalej, i tak dalej. A myślę, że gdybym teraz <laughs> migrował gdzieś, to trochę bym był takim deadweightem niemalże. Znaczy, no dobra, bez przesady, myślę, że aż deadweightem to bym nie był, ale nie walczyłbym na zasadzie takiej zwykłej mojej aktywności, to by był trochę problem. Tyle się cieszę, że mam trochę tych surowców w paczkach, więc to na pewno mi trochę pomoże, bo jak gdzieś będę migrował, to chociaż trochę tych surowców będę miał. Oczywiście spokojnie mogę sobie migrować ze wszystkimi moimi farmami i to też jest plus, bo jestem w miarę szybko, jak gdzieś migruję, szczególnie jeżeli migruję na królestwo, które będzie miało, nie wiem, 2 tygodnie przerwy przed KVK, 4 tygodnie przed KVK, to jestem w stanie naprawdę tymi farmami przycisnąć i dosyć tych surowców zebrać. Tylko właśnie, no żeby przycisnąć, to trzeba być, nie? A ja tutaj To nie jest coś takiego, co mi się teraz jakby uśmiecham, więc tutaj pod tym względem jest to też ciężkie. Wielkie dzięki w ogóle dla wszystkich, którzy mi wysyłali mnóstwo wiadomości na temat migracji, wiecie, że o, przyjdź do nas, jest tutaj dla ciebie miejsce. To jest szalenie miłe, bardzo fajne. I nie wiem, czy z niektórych tych opcji się rzeczywiście nie zastanowię. No bo cóż, zobaczymy. Ale tak jak mówię, na ten moment, ja, mimo że tak beznadziejnie jest u nas, bo naprawdę moim zdaniem jest beznadziejnie. Ja też nie lubię, wiecie, jakiegoś takiego zaciemniania. Uważam, że to jest beznadziejna sytuacja. Uważam, że nie mamy zespołu, uważam, że nie mamy aktywności. Nasz lider no, jest nieaktywny i wydaje mi się, że całkiem możliwe, że nigdy nie wróci. Mamy poszczególnych graczy, których lubię, ale to jest wszystko, tak? No i mamy też taką trochę, wydaje mi się, jednak kosę w zespole, która jest niewypowiedziana, że wiecie, część ludzi gdzieś tam poszła do naszych rywali, część nie, jakieś tam pewnie pretensje, które prędzej czy później wyjdą. Za niedługo zobaczycie, że się zacznie sprzeczanie tam o Mightiest Governor i wszystkie inne pierdoły, które tylko są możliwe. No chyba że już praktycznie rzeczywiście prawie wszyscy stąd migrują. Ja na pewno będę się starał z tymi osobami, które jeszcze są aktywne i które jeszcze myślą, pokombinować, co robimy, na ile zostajemy. Ja, tak jak mówię, nie do końca chcę teraz migrować. Myślę, że to też jest szansa, bo wiecie, migracja ogólnie to też będzie fajna sprawa. Myślałem, żeby zrobić na przykład taki content, gdzie próbuję się moim kontem dostać do jakichś na przykład imperium takich dobrych. Z tym, że tutaj też będzie problem, bo moje konto niestety nie jest zbyt dobre. Wiecie, tutaj autarka raz, tutaj te liczby, nie wiem, czy nie będę miał liczb z tego nowego KVK, które są słabe. Teraz nie robię za dużo kill pointsów, więc to konto moje nie jest jakieś ojej, super, nie? Tyle tylko, że mam dobrze, że na przykład jeśli chodzi o te ekwipunki i tak dalej, to to jakoś wygląda, nie? To jestem w stanie przedstawić, że mam fajne marsze, ale na przykład problemem będzie na pewno to, że ja mam siege, tak? Że ja mam tutaj 400 tysięcy oddziałów tych taczek i że ja tego siege'u chcę używać i na pewno tego nie odpuszczę, gdziekolwiek bym nie migrował, to bym powiedział, bierzecie mnie z siege'em albo nie bierzecie mnie wcale, bo takie jest po prostu moje konto, więc tutaj też by było na pewno bardzo ciężko. Myślę, że na takim imperium w ogóle byłoby mi się ciężko utrzymać, ale no to też mógłby być jakiś taki fajny content. Myślę, że gdybym szedł w ogóle na imperium, to raczej myślałbym na zasadzie takiej, żeby wiecie, żeby być przygotowany na to, że będę musiał stamtąd uciekać. No bo imperia też są po pierwsze takie, że wiecie, moment są super, ale bardzo szybko też spadają, więc idąc na imperium dobrze jest mieć przygotowaną następną migrację, w razie czego. Ale też wydaje mi się, że to mogłoby być fajne doświadczenie, zobaczyć jak tam, wiecie, w takiej mega aktywności, jak to wszystko wygląda. Z tym, że wtedy byłby taki problem, że podejrzewam, że z niektórymi ludźmi, których chciałbym jednak grać z nimi dalej, byłoby mi trudno migrować, bo jeśli to moje konto jeszcze, powiedzmy, tam ma takie rzeczy, gdzie mógłbym się pewnie dostać, to myślę, że z niektórymi mógłby być problem. No i cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno, tak jak powiedziałem, gdyby był max, gdyby było jeszcze może kilka osób takich zdeterminowanych, że tu robimy jakiś nowy projekt, to wtedy bym to wszedł. Przede wszystkim gdyby był Max. Jakby był Max i Wolfie, to już w ogóle byłoby spoko. Ale nie ma tych osób. Nie czuję, żebyśmy mogli tutaj cokolwiek wybudować. Na pewno nie z Bladem, więc nie wiem, kto tu w ogóle będzie królem, czy nim zostanie Automatic, tak jakby z urzędu, <laughs> bo jako nie wiem, najbardziej aktywna osoba czy coś. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, kiedy to KVK się zakończy. Nie wiem, kto tam na przykład migruje, ale wydaje mi się, że ja szczerze osobiście bez Maxa tutaj tego 7.1 nie widzę, żeby to jakoś zaczęło naprawdę fajnie funkcjonować. Nie chcę tutaj też narzekać za bardzo na ten CSID, że to zawsze tak musi wyglądać, bo naprawdę do pewnego momentu tutaj to wyglądało bardzo dobrze. Wydaje mi się, że tutaj <laughs> chyba najlepiej, jeżeli po prostu, nie wiem, totalnie się <laughs> nie odzywasz albo grasz po prostu tylko i wyłącznie na siebie, nie obchodzi cię twój sojusz, nic, tylko cały czas tylko patrzysz w to, żebyś ty miał dobrze. I ja jestem trochę rozwieziony pod tym względem, tak? No bo jestem przyzwyczajony do tego, że grałem w zespole, czułem się przynajmniej częścią zespołu, z tymi niektórymi osobami naprawdę byłem gdzieś tam blisko, ale reszta też czułem, że gdzieś tam to jest mój zespół, jakoś będziemy razem. Tutaj to się totalnie wszystko rozsypało i wydaje mi się, że jeżeli tutaj zostanę, to na takiej zasadzie jestem praktycznie sam, albo tak naprawdę no nie ma sojuszu, tylko jest kilka osób, z którymi uważam, że warto w ogóle gadać i cokolwiek ogarniać, ale sojuszu jako takiego nie ma, więc granie bez sojuszu w Rise of Kingdoms uważam, że będzie słabe, ale taką najprawdopodobniejszą opcją, którą ja teraz widzę, jest taka, że trochę po prostu przebieduję na wakacje, na ten okres taki letni, bo dla mnie on się już zaczyna. Gdzieś tam, wiecie, fajna pogoda i tak dalej. Ja nie mam teraz absolutnie jakiegoś takiego miejsca ani czasu na to, żeby mocno wchodzić w Rise of Kingdoms. W ogóle wydaje mi się, że ogólnie to jest jakieś, nie wiem, pomieszanie z poplątaniem, bo zobaczcie, teraz bardzo prawdopodobne, że za niedługo wejdzie właśnie nowa cywilizacja i tak dalej, że będzie promocja Rise of Kingdoms w miesiącach, które wydaje mi się totalnie jakby nieadekwatne do tego, żeby w ogóle grać, no bo no nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja w tych miesiącach letnich zawsze jestem dużo mniej aktywny niż bardziej, no i sobie jakoś tego nie wyobrażam, kiedy jest, wiecie, ciepły dzień, kiedy do 22 można być tam na dworze i tak dalej, robić dużo ciekawsze rzeczy, żebym tutaj siedział, wiecie, na gierce. Ja rozumiem w bardziej takie deszczowe dni, zimne dni i tak dalej, gdzie i tak tam powiedzmy nie mam co robić, to wtedy tak, ale pewnie różnie to wygląda. Muszą mieć jakieś wyliczenia, że to jest w ogóle, że im się to opłaca, bo ja bym powiedział, że najbardziej opłaca się robić jakąś taką mocną promocję gdzieś tam, kiedy jesień się zaczyna, kiedy właśnie ludzie już nie wychodzą tak dużo na dwór i tak dalej. Wydaje mi się, że w ogóle to było kiedyś naturalne, tak? Tak samo jak, nie wiem, w telewizji zawsze puszczali na lato powtórki, bo i tak nikt telewizji nie oglądał. Może z tymi grami mobilnymi jest inaczej. Może rzeczywiście się na tyle już to nasze społeczeństwo zmieniło, że ludzie już, nie wiem, nie wychodzą <laughs> Ale wydaje mi się to gdzieś jakieś takie jednak pokręcone. Wydaje mi się, że ten timing był kiedyś lepszy z wprowadzaniem różnych rzeczy w Rise of Kingdoms, ale cóż tam, nie mi oceniać. Na pewno to nie jest tak, że wiecie, że ja się totalnie gdzieś tam wycofuję, ale ja tak jak mówiłem, ja nigdy nie gram pod kogoś, tylko patrzę pod siebie, więc muszę też patrzeć pod swoje potrzeby i naprawdę nie widzi mi się teraz migracja. Ja bym chciał, że jak już gdzieś migruję, to rzeczywiście, wiecie, przychodzę i się staram. Ja taki też jestem, że wiecie, że jak gdzieś przyjdę, to staram się gdzieś tam pokazać, staram się dobrze grać i tak dalej, a nie na zasadzie, okej, dobra, trochę was oszukałem tym, że mam, nie wiem, dużo kill pointsów i mam dobre rzeczy, a tak naprawdę jestem deadweightem i przez najbliższe 2 miesiące będę się logował tylko na 5 minut i tyle mnie zobaczycie, nie? No bo to też by było w ogóle nie fair. <laughs> Jeszcze na takim Imperium powiedzmy, nie no, żartuję. Nawet na Imperium by nie chciał czegoś takiego robić. Ja bym też nie chciał robić na Imperium na zasadzie, że migruję tam, jestem pewny, że zaraz stamtąd będę uciekał, bo to też moim zdaniem jest nie fair i po prostu nie chcę takich akcji robić. Zbliża się też Zenith of Power, jak widzicie na załączonym obrazku i tutaj będzie 15% życia łuczników. No to by było coś pięknego, gdyby mi się udało to zdobyć. I informacja jest taka, że to będzie w czerwcu, więc teoretycznie mógłbym jeszcze poczekać. No i pokażę Wam, co ja zrobiłem takiego, żeby chociaż trochę może mieć jakieś iluzoryczne szanse. Więc pierwsza rzecz, którą zrobiłem, to wziąłem sobie te wzmacniacze 50 tysięcy i wyszkoliłem po 52 tysiące każdej jednostki. Czyli widzicie, że tutaj na przykład jeśli chodzi o kawalerię, 37 dni, za 37 dni to będzie gotowe. Podejrzewam, jak to jest napisane, że w czerwcu, a dzisiaj jest maj 9, no to idealnie gdzieś tam powinno się zdarzyć, chyba że będzie pod koniec czerwca, no ale i tak 37 dni to jest bardzo, bardzo daleko, tak? Więc jest bardzo duża szansa, że jeśli niechcący nie kliknę w głupi sposób, albo miejmy nadzieję, że to będzie, jak to będzie w ogóle na początku czerwca, to nie ma żadnego problemu, czy tam do połowy czerwca będą mi się szkoliły te jednostki, więc całkiem możliwe, że uda mi się w czasie Zenitu po prostu te jednostki sobie wziąć. No to wtedy możecie sobie policzyć. Ja sobie zrobiłem, wiecie, Kingdom Buff, wziąłem sobie runę 15%, wszystko. Przepraszam, najlepsze co mogłem. No i tutaj już będę miał na ten Zenit przygotowane te 108 tysięcy jednostek, tak? Dobrze liczę? To jest oczywiście cały czas kropla w morzu potrzeb, no bo to jest milion siły, a ja bym tutaj potrzebował z 20 milionów siły. Oczywiście teraz te królestwa na tym kontynencie, którym jesteśmy, też nie są za bardzo aktywne, ale wiecie, zawsze się tam znajdzie jakiś borok z farmą i tak dalej, co będzie bił te punkty na potęgę, więc tego się niestety, ale też spodziewam.
że no nie da się inaczej, tak? Że zawsze jakby były te numery niższe, no to zawsze ktoś tam podbiegnie i coś spróbuje. Ja niestety, jeśli chodzi o przyspieszenia, nie wyglądam zbyt dobrze. Nie wydaje mi się, żebym teraz, wiecie, nagle zaczął jakoś chainować barbarzyńców czy coś w tym stylu, więc ja tych przyspieszeń wcale, to znaczy, to nie wygląda źle z moimi przyspieszeniami, ale to nie są numery przyspieszeń, które by pozwoliły mi na to, żeby ten Zenit wygrać. Ale coś tam będę próbował, może znowu będę 11, <laughs> tak jak ostatnio. Na razie wygląda to słabo. Wątpię, żeby mi się udało w miesiąc nagromadzić tyle, żeby, wiecie, żeby rzeczywiście tą łatkę zdobyć. Na pewno nie będę teraz nic przyspieszał, więc to będzie plus, bo będę te przyspieszenia sobie tylko i wyłącznie zdobywał. No i co? Będę miał chyba tylko i wyłącznie nadzieję, że nikt inny nie będzie tam cisnął. W sumie szczerze z tą, jeśli nie będę migrował, to też by to był jakiś plus, tak? No bo jeżeli będę widział, że rzeczywiście jest jakaś szansa, żeby mi się to wszystko udało, to szczerze byłbym w stanie teraz się poświęcić tak, że totalnie do zera kończę wszystkie moje przyspieszenia, tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć właśnie tą łatkę i później gdzieś tam bym próbował się odbudowywać. Nie wiem, czy to by był dobry pomysł, ale wiecie, na pewno też bym skoczył max, wiecie, pierwszy raz może bym nabił te 100 milionów siły. Jestem ciekawy, ile to w ogóle tych moich przyspieszeń jest w sumie, pewnie dałoby się to policzyć. Na ten moment, no, nie są to dobre liczby, to na pewno nie są liczby, które by mi gwarantowały wysokie miejsce, ale zobaczymy, ile mi się uda jeszcze zdobyć i zobaczymy, jakie tam będą limity. Wiadomo, że zawsze kawaleria i piechota to gdzieś tam trochę więcej trzeba tych punktów zdobyć. U łuczników jest słabiej, no ale 15 milionów myślę, że to jest absolutne minimum, więc no nie jest to łatwe, żeby coś takiego zrobić. Tak czy inaczej zobaczę. Myślę, że to jest jakaś taka szansa, żeby się wyzerować z tych przyspieszeń i w końcu zdobyć jakąś naprawdę taką mega super łatkę. Ja bym się na pewno bardzo cieszył. I zobaczymy, chyba że dołączę, wiecie, do tych wszystkich graczy, którzy wygrali Zenit i skończyli grę. No nie, no tego bym nie chciał, ale zobaczymy. Także tak wygląda na ten moment moje konto. Także szkoda niektórych rzeczy, że się wydarzyły, no ale tutaj, tak jak mówię, no ja nie na wszystko mam wpływ. Nie chce mi się, to już nie jest ten czas dla mnie, gdzie ja mogłem, wiecie, spokojnie stwierdzić, dobra, biorę to sam, przejmuję jakieś funkcje, bardziej aktywnie wchodzę i próbuję jakieś rzeczy robić. Tutaj absolutnie niestety, no nie mam na to czasu, nie mam na to czasu, żeby próbować to robić samemu, czy tam kilka osób, żeby mi pomogło, ale nie chcę być twarzą absolutnie tego projektu, bo wiem, że w pewnym momencie nie będę miał na to czasu i to będzie wyglądało słabo. Zobaczymy, na pewno będę informował, co tu się dalej dzieje. Ja na spokojnie podchodzę do tego wszystkiego. No i cóż, zobaczymy, jak to wszystko przebiegnie. A na razie z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.